Mirosław Piotrowski, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Fuzja, o której mówi pan redaktor, uważam, że jest szkodliwa z punktu widzenia polskiego interesu narodowego ze względu na warunki postawione przez Komisję Europejską, która zmierza do centralizacji i globalizacji, wykorzystując to zjawisko koronawirusa, bo tutaj w tytule mamy um, słowo koronawirus, jak on wpłynie na przyszłość globalizacji. Więc ten, od tego koronawirusa nie uciekniemy, panie redaktorze. Przy końcu prezentacji pokazywano nam wyniki badań, czy boisz się zaszczepić, czy nie boisz, czy się zaszczepisz, czy nie zaszczepisz. Ja dwa miesiące temu pytałem głównego odpowiedzialnego lekarza, profesora za koronawirusa na Lubelszczyźnie o te szczepionki, to on mi mówi, proszę pana, ale na którego koronawirusa chce się pan szczepić, bo są trzy, dwa miesiące temu, tak? W związku z tym zachodzi pytanie, czy jeśli ktoś chce zatrzymać świat, światową gospodarkę i jemu się to opłaca, to czy to zrobi, czy nie zrobi? Ja uważam, że jeśli mu się to opłaca, to zrobi. Podejrzanych jest niewielu, to jest wąska grupa, od Stanów Zjednoczonych Billa Gatesa po y, Chiny. Stąd też te wahania tutaj w tych badaniach, bo pan mówi, że na prowincji ludzie się nie boją, w dużych miastach się boją, bo na prowincji ludzie widzą, że się spotykają ze sobą i nic się nie dzieje, tak? Więc zachodzi podejrzenie, czy to jest choroba, pandemia, czy to nie jest pandemia. Jeśli pan doktor Zbigniew Martyka, szef oddziału zakaźnego w Dąbrowie Górniczej, mówi, że nie ma pandemii z punktu widzenia medycznego, mówi to publicznie w mediach, w Gazecie Krakowskiej i innych, to należy się zastanowić, z czym my mamy do czynienia. Ale rozumiem, że rozmawiamy o zjawisku koronawirusa. Teraz to zjawisko koronawirusa powstrzymuje gospodarkę i handel. Powstrzymuje gospodarkę i handel. Co należałoby zrobić? Oczywiście handel to jest najstarszy, jeden z najstarszych zawodów świata. Handlowcy, handlarze, kupcy zawsze sobie dobrze radzili. Nie należy im po prostu przeszkadzać. To jest tak, jak wprowadza się wadliwą jakąś ustawę, która narzuca podatki na przedsiębiorcę, to za chwilę on gromadzi kilku czy kilkunastu ekspertów, którzy pozwalają mu to ominąć, tak? Czyli wyprowadza firmę na zewnątrz, dzieli produkty, o tak jak w filmie Lalka Wokulskiego, który też dorobił się na wojnie w dziewiętnastym wieku i sprowadzał tę lalkę w częściach, osobno korpus, osobno głowę, bo mu się to opłacało. I tak za chwilę nasi przedsiębiorcy polscy, bo o nich tu mowa, zaczną skutecznie obchodzić te przepisy i szukać tych dróg, czy do Chin, czy Azji, tylko nie należy im przeszkadzać, nie należy tłamsić ich przedsiębiorczości poprzez podatki. Tu wchodząc na salę otrzymałem Gazetę Rzeczpospolitą, bardzo ciekawe, i na pierwszym miejscu jest właśnie o tym, że nasz rząd chce docisnąć polskich przedsiębiorców, tak? No to jest efekt tego zjawiska koronawirusa i na to absolutnie nie można się godzić. Powinniśmy obniżać podatki, stwarzać jak najlepsze warunki, a kupcy, handlowcy naprawdę sobie poradzą. A drugi taki element pandemii, to nie wiem, czy teraz mogę powiedzieć, czy później, bo to jest kwestia wpływu też na demokrację. Jeśli Państwo przeczytacie um, definicję demokracji, to jednym z elementów, yy, przepraszam, globalizacji, to jednym z elementów globalizacji jest odchodzenie od konstrukcji państwa narodowego, czyli odejście od konstrukcji państwa narodowego. O ile to zjawisko koronawirusa na samym początku zadziałało hamująco na ten proces globalizacji, czyli państwa się zamknęły i zaczęły same sobie radzić. Powtarzam, ja nie wnikam, czy ten koronawirus jest groźny, czy nie, czy on jest, czy nie, ale mówię o zjawisku. To o tyle Komisja Europejska wzbudziła w sobie refleksję i zechce wykorzystać ten koronawirus do przyspieszenia tego procesu. Pani Angela Merkel dwa lata temu, w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku, na konferencji Parlamentaryzm między globalizacją a państwami narodowymi powiedziała, że musimy się wszyscy przyzwyczaić do tego, że będziemy odchodzić od suwerennych narodowych państw. I wy- wykorzystuje koronawirus, aby przyspieszyć ten proces. I to ma związek z tym, co panowie tutaj mówili wcześniej o Komisji Europejskiej. Mianowicie Komisja Europejska odbiera nam w tej chwili atrybuty suwerenności. Przypomnę tylko fundusz siedmiuset pięćdziesięciu miliardów, które zechce nam łaskawie dać na walkę z koronawirusem, pieniądze, których w ogóle nie ma, bo nie ma ani jednego euro. Czyli w imieniu wszystkich krajów członkowskich zaciągnie kredyt w instytucjach finansowych na trzydzieści lat i my będziemy płacić za to, bo narzuca na nas podatki. My się godzimy, żeby takie niedemokratyczne ciało jak Komisja Europejska zaciągało w naszym imieniu podatki. Wtedy to się dotychczas nigdy nie działo, tego nie ma w traktatach, tak? To jest odbieranie suwerenności państwom i narzuca nam podatki, czyli na plastik, na emisję C O dwa i tak dalej, i tak dalej. Także ten koronawirus już wpłynął, zjawisko wpłynęło na proces globalizacji. O ile reasumując i kończąc, powiem, w kwestii gospodarczej czy handlowej, blokując naszych przedsiębiorców, bo my powinniśmy, tak jak pan redaktor mówi, skupić się na naszych przedsiębiorcach, nie na tych globalnych graczach. Oni sobie poradzą. Przecież nie sądzicie państwo, że ci najwięksi gracze na świecie nie poradzą sobie ze względu na koronawirusa.
To zjawisko. Oni sobie świetnie poradzą i na tym zarobią. Tutaj nastąpiła blokada i trzeba uwolnić naszych przedsiębiorców z tych podatków, natomiast trzeba przeciwstawić się tej, temu drugiemu aspektowi, czyli odbieraniu suwerenności, przyspieszaniu globalizacji w Polsce i w Unii Europejskiej.